Więc kończymy reportaż z nowej drogi, która miała nie być drogą śmierci, a została nią jakieś dwie godziny temu po zejściu lawiny. I teraz wszyscy stoją i czekają, żeby przejechać. I zaraz zobaczymy, jak to będzie. Idę do mojego kierowcy i też jedziemy. Wszyscy stoją. O, przepraszam bardzo. Nówka sztuka! Zawaliło się! Bezpośrednio z miejsca zdarzenia. Michal Strzelecki. Polska. <laughs> Od razu mogę przy, przypomnieć, że to jest nowa droga i jeszcze nie miała żadnej usterki, więc polski dziennikarz Michal Strzelecki był pierwszą osobą, która nagrała dla wiadomości. <laughs> O, siemano. <laughs>